Czy nie?
Co?
Włączona?
Co zrobiona?
Czy włączona kamera?
No włączona.
Dobra.
Ty, to ja myślisz, nie ja człowiek nienormalny? Znów weźmiesz opłatka i sam odwrócisz się, tak jak w tamtym roku zrobiłeś. I ty do mnie mówisz, że ja twój jak prawie brat. Myślisz, że ja nie pamiętam? Ja niczego nie pamiętam? Ja mam durną głowę? Na każdym kroku ciebie trzeba po prostu pilnować, a ludzie mówią, żeby na ciebie nie krzyczeć, ja na ciebie nie krzyczę. Ja staram się tobie coś wytłumaczyć, jak trzeba normalnie żyć, żeby to wszystko normalnie wyglądało. A ty mówisz, no ja narobił się. No ciężko ci robić, bo tak ogółem tyle ważysz. Jak ty z karuzeli uciekł i ty samolotem chciał lecieć. <laughs> Do Smoleńska pociągiem.
A co do Smoleńska pociągi nie chodzą?
No polecieli samolotem. Samolot się rozbił. Przepraszam, proszę ze mną nie rozmawiać.
Przepraszam, samolot by się nie rozbił.
Poszedł mi kurwa stąd.
Tylko ruskie winne.
Zjedz wszystko i ja... Powiedziałem tobie, że ja nic nie będę kupywał. Masz sobie, wyrzuć to do śmietnika. Wyrzuć to do śmietnika.
Jak chcesz to.
Już pół słoika opierdol... Przepraszam, że tak powiedziałem. Powiedziałem. Ja chleb kupiłem do tostów. No. 4 złote. 3,99. No. No, smacznego. Tak ty tam. Ty całą michę śledzi zjadł. I z mlekiem. No, to będzie dobre sranie, jak to się mówi. To proszę wyjść mi stąd i nie odzywać się, bo nie mam ochoty, żebyś ty był na moim kanale, bo ja nie chcę dostać żadnego znów bana. Chyba. O, i herbatka, to ja sam musiałem. Tak posłodził, jakbym wziął łyżkę do słoika i miodu zjadł. Musiałem sam zrobić herbatę.
No pochwal się. Wczoraj jak 15-letniego chłopaka straszyłeś. No. Taki bohater z ciebie.
A 15-letni mówi, pokaż figę dla jego.
No co?
Ładnie, ja jeszcze zajdę do szkoły podstawowej.
A mnie mieczem straszysz dziecko? Upadł?
Ja jeszcze zajdę,
I pistoletem, kurwa, gazowym straszysz? Dobra, proszę, kurwa, tą twarz tą.
jeszcze zajdę do szkoły podstawowej. Ja tobie nie przeszkadzałem.
Jak nie przeszkadzałeś? Ja ci chcę powiedzieć, jak ty dzwoniłeś, że węgla, a ile ty mówisz węgla? Parę ton. Jak parę ton? To sobie idź do pracy, jak nie, to bank, kurwa, okradnij. I już. I straszysz mnie. Ty powinieneś naprawdę chodzić do psychiatry, rozmawiać z psychologiem.
Ja to nie.
To ja durny, ty mnie chciał wysłać do choroszczy, że ja narkoman, pijak, nie wiem co. 7 donosów na komendzie było.
To nie do nocy.
Jakie donosy?
To było
To konfidenctwo jest. Jesteś ogółem konfidentem.
poszukiwanie. Panie majorze, soli nasypałeś?
No dobra, proszę się nie odzywać. Proszę się nie odzywać. Bo i wyłączę już.